Yes, I saw the series.
I będą leżące.
Do hymnu. Raz, raz.
Mam zaszczyt powitać podczas tej uroczystości szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana Jana Józefa Kasprzyka, konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Manchesterze, pana Michała Mazurka, wicekonsula Rzeczypospolitej Polskiej w Manchesterze, pana Radosława Gromskiego, przedstawiciela atasze, ataszatu obrony ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Londynie, pana pułkownika Tomasza Ferfeckiego, szefa sztabu w Dowództwie Generalnym Rodzajów Sił Zbrojnych, generała dywizji Dariusza Parylaka, byłego dowódcę dziesiątej Brygady Kawalerii Pancernej imienia generała broni Stanisława Maczka, generała brygady Rafała Kowalika, przedstawiciela Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generała dywizji w stanie spoczynku Andrzeja Reudowicza, a także zaproszonych gości z Holandii, Belgii, Anglii, Szkocji, harcerzy na, z naszej parafii, księdza Krzysztofa Kawczyńskiego, proboszcza parafii Nottingham, księdza Marka Kiedrowicza oraz przedstawicieli miast, samorządów, stowarzyszeń, instytucji. Panią Karolinę Maczek-Skilen, Roniego Skilen jako najbliższą rodzinę, rodzinę Maczków, wszystkich zaproszonych gości. Moi drodzy, zbierzmy nasze myśli, skoncentrujmy na tym wydarzeniu, aby pozostało w naszej pamięci, aby pozostało w pamięci następujących po nas pokoleń, młodych pokoleń, aby odcisnęło w nas wyraz miłości do ojczyzny. Ich jest sztandar, którego ojcem chrzestnym był zmarły doktor Andrzej Maczek.
Jego chrzestną jest prezydentowa Rzeczypospolitej Polskiej, pani Agata Kornhauser-Duda. To wielki wyraz szacunku i wdzięczności dla nas, że tu jesteście i możemy oddawać hołd naszej ojczyźnie. Uznajmy przed Bogiem słabość i grzeszność, że jesteśmy wielu rzeczy od Boga będących darem niegodni, abyśmy z czystym sercem mogli sprawować tę przenajświętszą ofiarę. Ale to nowe miejsce dla naszej parafii Wspólnoty Polonijnej w Sheffield, jako nowy polski ośrodek w Sheffield, jako pierwszy w siedemdziesięcioczteroletniej już historii parafii, pierwszy własny kościół, ma swoją misję do wykonania. I tak jak swoją misję miało, ma i będzie ona trwała w przyszłości, bo mieli ją uczniowie Chrystusa, mieli ją ludzie, którzy to miejsce i tę społeczność tworzyli, tworzą i będą tworzyć, tak to miejsce też ma swoją misję. I myślę, pani Karolino Roni, że nie przez przypadek tutaj się dzisiaj znajdujemy. Nie przez przypadek tutaj dzisiaj jesteśmy. Bo tu jest historia Polski. Bo tu jest historia ludzi, którzy ją kochali, kochają i będą kochać jako ojczyznę.
Agaty Kornhauser-Dudy odczyta generał dywizji w stanie spoczynku Andrzej Reudowicz.
Absolwent Wydziału Chemii Uniwersytetu Oksfordzkiego, pracownik naukowy Uniwersytetów Leeds i Sheffield, nie piastował wysokich funkcji państwowych, ale jak mało kto rozumiał Polskę i jej miejsce w świecie. Praktykowanie cnót obywatelskich oraz spełnienie patriotycznych powinności postawił w centrum swego życia. Potrafił też inspirować do tego innych. Wolna, silna, bezpieczna i szanowana Rzeczpospolita była jego wielkim marzeniem i życiowym drogowskazem. Należał
Minister Spraw Zagranicznych Zbigniew Rau, Warszawa, szóstego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rodzino i bliscy świętej pamięci profesora Andrzeja Maczka. Szanowni Państwo, z głębokim żalem przyjąłem wiadomość o śmierci profesora Andrzeja Maczka, syna generała Stanisława Maczka, wielkiego patrioty, wybitnego naukowca, wspaniałego nauczyciela akademickiego, ojca chrzestnego sztandaru Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych, wielce zasłużonego działacza na rzecz kultywowania pamięci o walce o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej.
Czcigodna rodzino świętej pamięci pana profesora, czcigodni księża, panowie konsulowie, panowie generałowie, panie i panowie oficerowie, harcerze, szanowni państwo. Żegnamy dzisiaj pana profesora, ale jednocześnie chcemy podziękować Bogu za jego wspaniałe życie. Życie, które było świadectwem tych trzech cnót, które kształtują nas jako chrześcijan, nas jako obywateli Rzeczypospolitej. Był pan profesor człowiekiem pełnym wiary. Wiary w Boga i wiary w Polskę. Polskę dumną, silną i niepodległą.
Po wyjściu procesji liturgicznej bardzo byśmy prosili Państwa o pozostanie jeszcze chwilę w ławkach, zanim udamy się na poczęstunek do salek obok, tak aby uszanować trud włożony w przygotowanie.
Lewo! Rzut! Raz! Raz! Tył! Rzut! Za mną! Marsz!
Procesji.
Boże, który w dobroć powołania Twojej służby, prawym uświęcone uczestnictwem w tych tajemnicach przez dzień dzisiejszy i całe me życie szedł tylko drogą zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Deo gratias.
To to pamiętam. Wujek też uwielbiał operę. To są takie rzeczy, które ludzie może nie znają, ale bardzo uwielbiał. Ja miałam może dziewięć lat, kiedy wujek powiedział, że ma ogromną niespodziankę dla mnie. Czekałam, czekałam może trzy dni. Myślałam, jaka to może być ta niespodzianka. I um, samochodem gdzieś daleko, ja nie pamiętam, z Leeds gdzieś jechaliśmy i nagle widzę ogromny omie, um, z, z, jak to się mówi, tent, um, namiot, namiot ogromny. Myślę, czy to jest cyrk, czy coś, ale to nie, to było Rigoletto. Ja zawsze pamiętam Rigoletto, właśnie tą operę um, widzieliśmy w takim dużym namiocie.
Jest w stanie nosić tak głęboko w, ser- w swoim, w swoim sercu to właśnie trzy słowa, honor, ojczyzna. I szczerze powiedziawszy, nie zaskoczyło mnie, że został ojcem chrzestnym sztandaru naszych wojsk.
Jak no chciałem powiedzieć myśl, jak zostanie zapamiętany tutaj przez tą społeczność?
Głęboko, tak? Doktor Andrzej był takim bardzo skromnym człowiekiem, wbrew pozorom. Nie lubił dużego zamieszania wokół siebie, a przez to był taką postacią, którą każdy chciał spotkać, mi się wydaje, z którą każdy chciał chwilę zamienić jakieś słowo, zamienić jakieś zdanie, dowiedzieć się czegoś, poznać jakąś opinię na, na tematy, którymi żyją ludzie dzisiaj. Właśnie historia, właśnie różnego rodzaju podejście do spraw historycznych, do dziedzictwa, do miłości do ojczyzny. Kwestia dowiedzenia się, co, co było w sercu chyba ludzi, którzy musieli tak dużą ofiarę ponosić, walcząc o, o sprawę ojczyzny. To są, no, to, to jest historia nie na parę minut wywiadu, to są rzeczy, nad którymi można by było siedzieć godzinami i rozmyślać. Także to są.
Super, dziękuję bardzo, księże proboszczu. Bardzo proszę tylko